Dlaczego trzeba dobierać pompę do istniejącej studni ze świadomością realnych potrzeb? Warstwy wodonośne nie układają się równomiernie i równolegle do powierzchni gruntu jak warstwy w torcie. Przypominają raczej zgniecione warstwy materiału. Jego warstwy tworzą fałdy, zakrzywienia i wgłębienia. Podobnie w geologii. Wskutek ruchów skorupy ziemi warstwy wodonośne mogą się wyginać, załamywać i tworzyć struktury przypominające fale lub harmonijkę. Dlatego nawet pomimo bliskiej odległości twoja studnia może być dużo głębsza albo płytsza niż ta u sąsiada. Im głębsza i dalej położona jest studnia, tym większe są straty w przepływie wody. Czym więcej osób zamieszkuje dom, tym więcej wody zużywa i tym więcej jest punktów poboru wody. Krany, prysznice, toalety, pralka, zmywarka i tak dalej. Zastanów się też, czy będziesz potrzebował wody do podlewania ogrodu lub trawnika, a może do większej uprawy. Trzeba też uwzględnić ilość zwierząt w gospodarstwie. Więcej parametrów, które trzeba uwzględnić przy doborze pompy do studni głębinowej, znajdziesz w formularzu doboru na stronie dostudni kropka pl. Dlatego zrób badania geologiczne terenu, wykop studnię głębinową i uzyskaj informacje dotyczące wydajności, wysokości lustra wody od firmy studniarskiej. Określ swoje realne zapotrzebowanie na wodę. Wypełnij formularz doboru ze strony dostudni kropka pl. Nasi specjaliści przeanalizują wszystkie dostępne informacje i pomogą Ci w doborze właściwej pompy. W rezultacie nie stracisz pieniędzy na źle dobraną pompę, oszczędzisz sobie i nam niepotrzebnego stresu, a przede wszystkim będziesz cieszył się czystą wodą z własnej studni. Jeśli potrzebujesz więcej informacji, skontaktuj się z nami drogą mailową na adres info małpa dostudni kropka pl.